Pablo, to wiesz, teraz jak już wiesz, że są od ciebie, tam szybkie odwiedzinki i rekrutacja, nie?
<laughs>
<laughs> Uwielbiam, jak te bitwy się tak długo wczytują, po kurwa sto dwadzieścia sekund czasami. Po prostu... Nie wiem. Dobra, respię wóz. Dawaj.
Czekaj, ja się zastanawiam, czy by wziąć drugiego A P C K. Nie, zostawiam już.
Kurwa, ile typów? Ty, ile expa?
<laughs>
O ja pierdolę! siedemdziesiąt kurwa siedem expa, nie?
No.
Panie kochany.
dwadzieścia pięć, gdzie siedemdziesiąt siedem? Co?
dwadzieścia pięć plus pięćdziesiąt dwa, nie?
A, tam, to, tam, tam, no.
No, bo dość, że weteran to jeszcze za wojnę. Muszę podziałać, no musisz, musisz. Słuchaj. Wiesz, każda okazja do rekrutacji jest dobra, tak? Dobra, nasi o trzy chyba tam klepną. Stawiam się w swoim ulubionym miejscu na tej mapie.
Okej. Ale mam laga, what the fuck?
Kurwa, nic.
Order, sir. No i gdzie jest ten A P C?
Of course, proszę.
No i odczyniał.
Kurwa, no. Co tu się dzieje? Jakiś typ w krzakach po prawej stronie od A P C K, kurwa, no.
Kurde, amunicja.
I na A P C K już się nie da zrespić. Także welp.
Gdzie on w ogóle postawił tego A P C K?
Za kurwa punktem. I już go ostrzelali, więc już się nie da kurwa w, niego, w nim respić.
Aha.
Swoją drogą kiedyś było tak, że kurwa mimo tego, że ktoś strzelał do A P C K, to respił, respili się ludzie. A teraz nie wiem, czemu to zmienili, kurwa. To akurat było spoko. Nie wiem, czy ty pamiętasz te czasy, Lisku.
Nie, kurde, ale kamperska gnida.
Pierdolę, na kamieniach się znowu zablokowałem. No nie, no kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, kto to projektował, ty?
A tam, no wow, the fuck, lagi.
Porobili tych kamieni chuj wie po co. Chuj wie na co. I chuj wie dlaczego.
Ale tym miotaczem ognia, kurde, robi.
Co?
Ty, wleciałem typowi w głowę z jeepem, on to kurwa przeżył. Dlaczego kurwa? Ja się pytam.
<laughs> Ła.
No, widzę, że mi trzy, trzy brązowe gwiazdki nabiłeś tym sposobem, dziękuję.
No nie, <laughs> głowę mi zawala. A mają... P C K mają za tym. Dwa.
Mhm. Dobra. To trzeba go calculated, eliminated. Chyba że oni będą szybsi i mnie eliminated. To jest akurat bardzo prawdopodobne.
Przejmuję. Jednak nie.
Dobra, ja w panzerbusze z panzerbusze do niego ten.
Przejmuję. A, o trzy nam zabierałeś.
O, proszę. Ile tam jeszcze życia temu kurwa P C-kowi zostało? Wysiadaj, kurwa.
Helikopterem. Ła, kurde. Snajper, kurwa.
O, w koło trafiłem. No, dobra. A P C zniszczony, także luz.
Dobra, ja... No, pff. No i na dwóch A P C-kach nie mogę się respić.
Kurwa, jak z tego strzelać na daleko? A kurwa, drożdżówkę sobie wyciągnąłem i nie zjadłem, ty.
Hmm.
Zapomniałem z wrażenia.
What the fuck? No i typek przestraszył.
Dobrze, że żona czuwa. Mi pisze. Drożdżówkę żeś sobie wyciągnął, będzie sucha. <laughs> Mówię, kurwa. Faktycznie. Wyciągnąłem, miałem zjeść. Przed streamem jeszcze. A tu taki chuj. Bombki strzelił. Pomontowałeś sobie karabiny na tym? Na jeepie?
Nie.
Ja też nie.
I tak nie używam nic.
A mnie nie stać za drogie, to kurwa, daj spokój. Kurwa, tu dziewięć tysięcy, tam dziewięć tysięcy, kurwa, i nagle sto tysięcy ucieka. Gdzieś kurwa snajper siedzi.
Kurwa, z tymi miotaczami ognia.
Aaaa! Tylko to słyszę.
To po prostu masakra, nie?
Tak.
Dobra, przejmujemy, więc po... Ja pierdolę, no nie, no kurwa. Pojechałbym na to o jeden, ale...
Oj.
Znowu to się skończy pewnie... Ja pierdolę. Pewnie tym, że ktoś tam mnie zabije, bo go nie przejadę, nie?
No od dwóch stron, wy głupie geje.
Eee, ee,
Co?
Panie kolego.
Nie nazywam gej, tylko tych.
No, proszę, proszę się powstrzymywać takimi twierdzeniami.
Ja muszę mieć A P C K niedaleko trzy. Dobrze, przepraszam, już nie będę.
No, Boże, musiałem interweniować, panie kochany. Dobra, spałki ich tu. Dojechałem.
No. Mm.
Granaty z dupy lecą, ty. Dobra, O jeden neutralized. Ale oni nam o trzy wzięli w tym czasie. Kurwa.
Kurde, przestań we mnie strzelać, ty. Pi.
Zdo... <laughs> O kurwa. Ile? sto sześćdziesiąt expa, jak dużo expa, ty. Powiem ci, że ten weteran, no, pod względem expienia to można się pobawić na wojnach.
No, A P C K.
No.
Tylko nie wiem gdzie.
Ale tak stwierdzam, jak będę wbijał kolejny dwunasty poziom, to kupuję... To kupuję od razu A P C K na nim, nie? I kurwa na, kripo, na kreposta i chuj. Że ostatnio na krepoście na A P C kurwa dwa tysiące expa, żem nabił, nie? A wcale tak dużo ludzi się nie zrespiło.
Dawaj ze mną tego A P C K poszukajmy. Na trzy niedaleko.
Czekaj, bo ja jestem właśnie...
I tu na niepczury strzelają, tu cały czas jeden typ jest, wiesz?
<laughs> Zabiłem typa z klucza.
Na dachu, na dachu.
Okej.
Kurwa i spadł. Dokładnie kimsta. Tak jak Kubuś mówi. Za sto pięćdziesiąt kafli możesz sobie na przykład, nie wiem, słupka kupić albo Weteranixa. Coś tam jeszcze pododaję, ale na razie to nie mam pomysłu większego.
Skąd oni się tu pojawiają, kurde? Nigdzie tutaj A P C K nie widzę.
Nie mam bladego kurwa pojęcia, ale powiem ci jedną rzecz. Jakiś chuj złamany postawił kurwa miny u nas. trzy na cztery, dwa na cztery, dwa na trzy, na o dwa.
Czy tam es- eskorta ci jedzie?
No to trzy na dwa teraz jest, dobra. pięć na dwa. Tu straciliśmy inne punkty, kurwa. jeden na jeden.
No jeszcze w głowę tak! Widzi mnie wszędzie, nieważne gdzie pójdę, no. Jeszcze wszyscy mają w dupie to, że gdzieś tam jest A P C.
No wyjebą go, co ty, przecież apecek nieważny. Ważne, żeby kurna... Żeby inne rzeczy były, tak? Fragi, żeby były. No. No dobra, dam bronić na razie.
Dobra, przejęli go.
No.
W końcu.
Mówisz kimś też, że nawet rankę zbierasz? No i dobrze. Każdy powinien mieć jakiś cel. Jest apecek, widzę. No, od, na lewo od, o dwa, więc może dlatego stamtąd biegną. Teraz się w sumie nim podjechali dopiero, ale...
To jak to nie był headshot, tylko głowa mu wystawała.
Kurwa. Biegną, kurwa, po tych lasach, ty.
Uff, dobra, zabiłem go. Jeszcze jeden typek jest na poddaszu. Na trzy.
Ten apecek cofnął się na O jeden.
Jeszcze nie ma na A P C-ków. No to jak na inną grę to plus dziesięć.
Co ty, ty, ty co, co, co?
Buzią.
Powietrze z ciebie uchodzi, ziomek.
No wiem.
Kurwa mać, myślałem, że ich tak zabiję. No za wolno strzelam. Nie no, po meblach Ikei tak mnie kurwa paluchy bolą, że to jest szok po prostu. Ja pierdolę! Oni tak naprawdę z tymi kurwa minami. Tak serio?
Mhm. Jestem sam na O jeden.
Dobra. Rzucę ci tam rozkaz.
Dzięki. Zaraz nie będę sam, bo mi tu przyjadą.
Kurwa, powiem ci, że... Pierdolę. Potrzebuję celownika z tego przeziernika, to sobie mogę kurwa strzelać.
Hmm.
Powoli biegnie, dobiegamy tam do ciebie. Ja z jakimiś dwoma typami, ale... Wiesz, nie tak hop siup, nie?
Jakoś mnie zacina, kurde. Ping mam ponad sto.
Panie drogi. To panu. Idzie do ciebie od, od mojej strony jeden. Właśnie.
Serpentna głowa.
No kurwa, no co za fart, ja pierdolę. Tobie wyjebał głowę i mi wyjebał głowę, nie?
Jeszcze o trzy tracimy. Jezu.
Ej, no bez żartów, kurwa, bez żartów, tak? Mamy wygrać, a nie przejebać.
Każdej strony!
No kurwa, giń chuju! Złamaj, kurwa.
Hmm, wszystko po kolei tracimy.
No i kurwa, jeszcze to przejebiemy, nie? A tak dobrze było. Tak żarło, kurwa. Tak żarło.
Niech zrobią w Ameryce jakiś, kurde, broń bez recoila, tak jak S T G. No to już jest koszmar. I zaraz jak będę to lecieć, bo to mój ojciec przyjdzie i będzie chciał kończyć.
Kurwa, strzela przez te deski, chuj.
Co jest moim pingiem, no? Trzymam sto całe.
No nie, kurwa, chciałem powiedzieć dzięki za S T G i drugi mi wybiegł. Niechże się ludzie respią na mnie pięknie, pięknie.
Akurat wyjąłem apteczkę, no!
Jaki kurwa timing chujowy dzisiaj, nie?
No.
Tragedia.
Apteczkę gdzieś mam.
Kurwa, no i drugi. Się ochraniają ci Niemczury strasznie, ty. Trzech typa w ogóle na tym, na wejście tam kampi, kurwa, na tej szopy. Na O dwa po ich stronie. Kurwa, przeginka, ty. A my też robimy bezsensownie, bo my nie, nie powinniśmy walczyć o to, kurwa, O dwa, mieć to w dupie. Oni w ogóle od strony O trzy są.
Ja nie wiem, gdzie oni stawiają te A P S-ki, bo kurde, nigdzie nie mogę znaleźć ich. A w Ameryce, kurde, po, połóż na widoku, będzie wszystko ok.
Tak.
Zniszczony w sekundę.
Dobra, leczę się, biorę S T G i lecimy tam, kurwa, z tym O dwa. To to przejąć w końcu. Wypierdalaj. No kurwa, nie! Ustawcie się w kolejce, żebym, kurwa, żadnemu dwa razy nie wpierdolił. O i wreszcie i, i wreszcie teraz dobrze, kurwa, robimy.
Dobra, widzę A P S K.
W sensie atakując, wiesz, te poboczne, kurwa. Bo my niepotrzebnie się skupiamy na tym głównym, kurwa. Pojechał na główny.
E, A P S K jest na F trzy, nie, F cztery na mapie. I kurde, całą gmarą przyszli tutaj.
Co do chuja, ty? Kurwa, jakie staty? piętnaście na szesnaście.
Dobra, chociaż tyle, że zneutralizowaliśmy to.
Ja idę potem tego A P C K, bo kurde nikt nie pójdzie.
<laughs> Kurwa, ja pierdolę.
Czemu zawsze, kiedy muszę się wychylać, zawsze się pojawia? Mm. Się powtarzam już.
Się trochę uspokoić. Bo już wiem, że zmęczenie ze mnie wychodzi. Bo zaczynam rage'ować lekko. Może nawet nie lekko. Wypadałoby się uspokoić. Pozbierać myśli. Dobra, Lisek, kurwa, trzeba strzelać. To nie ma żartu już.
Tam jest cały czas A P C K, z niego cały czas wychodzą i nie ma jak do niego podejść.
No ja wiem właśnie, kurwa.
A wszyscy mają w dupie go. Nie wiem, się motory kończą.
To musisz tak taktycznie, wiesz. Dwa strzały w A P C K, podbiegasz trzy kroki. Dwa strzały w A P C K.
No ale to zrobię, ale to i tak tam jest piętnastu pod tym A P C-kiem, nic nie zrobię.
No ja wiem.
Mnie za, zastrzelą.
W którym miejscu dokładnie ten A P C K jest?
F cztery, tam kurwa mać! Za tym, za tą ruinką, nie? Jak y, po lewej stronie.
A, dobra, już wiem, już wiem gdzie. Czyli tak jak oni wybiegają, dobra.
Tak. trzy, jeden na O trzy idzie typek.
No kurwa, ja pierdolę, oni tam kampią przy tym.
No wiem właśnie.
Oni tam cały czas, kurwa, siedzą i kampią na tym A P C ku, to jest bez sensu.
Próbowałem. Nie chce mi się w Heroski. Czy nawet Phasmofobię bym sobie pograł.
Dawaj, dawaj. Damy radę. Nie pierwszy, nie ostatni raz przegrywamy, tak? Ale jesteśmy na takiej stykowej, że ja pierdolę, nie? On kurwa odpierdala. Baretkę wbija do chuja, czy co?
Ten Afterburn.
No jedziemy, jedziemy na to jeden. Jedziemy, jedziemy.
No ja już nie mamy samochodu.
No ostatni nam jakiś został. Ale trzy osoby na o, o jeden od nas, więc...
Opcja coś podziałać. Nie wiem, jak duża ta opcja. Na pewno przydałoby się utrzymać to o trzy. Ja z rowerem uspokajam, że trochę na pewno, Gubuś.
Dwa, dwa.
Dobra, widzę, że o trzy będzie utrzymane. Dobrze.
Tak.
Dobra. Mamy przejęte. No tego O dwa nie ma sensu atakować, bo oni tego A P C K kurwa tam w tym lesie mają, nie?
Hmm. No. No, kucał i trafił mi w głowę.
Jeszcze jeden... <clears throat> Jeszcze jeden A P C przy O jeden jest, wiesz?
Patrzył na moją głowę. Co?
A P C przy O jeden jest też. Także mają dwa A P C ki.
I teraz mają przewagę tymi A P C kami, bo kurde nawet nie mamy jak
No.
zrobić. Wygrali to już.
No też mi się tak wydaje. Weź Night Trackera, zgłoś kurwa za awczenie. Nie pierdolę kurwa. Dobra, no albo atakujemy O dwa teraz i je przejmujemy, albo G G kurwa.
No co tym nie przyjmiemy tego od bo oni cały czas mi się pojawiają.
A P C na O trzy podjeżdża.
To dawaj go.
Kurwa, no i zauważył mnie i uciekł. No ja pierdolę taką robotę, ty.
Trafiłem go raz.
Jedzie, jedzie, jedzie.
Niszczyłem mu koło, powinien powoli się poruszać.
Pojechał za O trzy na pewno.
Snajper, kurwo. Szemgieta, no.
I tutaj na O dwa nie ma już A P C. Nie, jest A P C, czekaj, podbiegam do niego. Dobra, przejmuję A P C K na O dwa.
Dobra, nice.
Ale tu już i tak G G raczej. No chyba, żeby nam się udało. Ale no patrz, dziewięćdziesiąt trzy.
pięć, sześć.
Oni by to wygrali mając mniej osób. Nie?
Jest jeden na jeden na O dwa.
No ja tam nie dobiegnę, to i tak nic, nic nie zrobimy tego.
No.
Widziałem właśnie, jak ktoś ten miotaczem ognia tak do góry robił.
B G, B G, kurwa. Ten y, tracker, kurwa, stał na respie i strzelał, kurwa, do swoich i, kurwa, mówi, że B G, nie? Kurwa, jak ma być dobra gra, kurwa, skoro stoisz i, kurwa, się patrzysz zamiast leść. No ja pierdolę, jaki bezmózg, nie? Ale chociaż expa, kurwa. trzy siedemset wbiłem.